Siemano, witajcie, z tej strony FINTyt. Nie mam głosu, dawno nie nagrywałem, wiem. Troszkę tego. <laughs> Ale przejdźmy do rzeczy. Gramy dziś w Adopt Me Bugi. Dawno nie nagrywałem, wiem. Czekajcie. Najpierw pierwszy bug to będzie, że w ogóle nie będzie miał tego tego mienia, ale czy mi się to uda? To zobaczymy. Okej. Nie uda mi się, ale trzeba zrobić A, Enter, A i nie będzie miał niku. Wiecie? Drugi e, bug. Najpierw musi... Może teraz będziemy mogli kierować petem. Fed.
Niech je.
Jest. Jest tu. Okej. Okej, idziemy do szkoły. I co trzeba zrobić? Mo I o czym, na czym będzie polegał ten bug? Bo, bo jakby nie wiedzieliście, bo nie słyszeliście, to będzie na, polegał bug na tym, że będziemy mogli kierować petem. Tylko zaś pet gdzieś polazł. Wchodzimy tu, bo ma. Widzicie to? Najlepszy bug na świecie. Ale tutaj jeszcze nie sprawdzałem go. Nie. Nie, tutaj jest maksymalnie, kurde. Widzicie, jak on śmiga? Widzicie? Popatrzcie na tutaj. Na mój wskaźnik i popatrzcie jeszcze na peta. Siema, panie. To jest troszkę ten, wiem. Krótki odcinek. No ale ważne, że był dziś odcinek. Bo wiedzie, wiecie, wiedzieliście pewnie, że nie było żadnego odcinka. Chyba dacie subskrypcję. To jeszcze Okej, ale jeszcze jest jeden bug, ale zaraz się widzimy, bo trzeba mieć e, księżniczkę. Bo jak będziemy mieli takiego skina, Ja się nie zmieścię się w drzwiach. Ja pier... Ale pokażę ci wam jeszcze jeden bug. Zawrócimy jeszcze do domu. O, i dziwicie się, czemu nie ma głosu, no. No właśnie. Bo gracie w Robloxa, no chyba jak ktoś nie grał, to no właśnie. Współczuję osobom, którzy to lu- lubią ten głos. Okej. I jesteśmy daleko od domu. Od tego wyjścia. Ale się namęczyłem z tym. Bo patrzcie, jak szybko dotrzeć. Tak, o. Jakoś źle. Nie. Nie. Jestem już. Widzi, widzieliście to? Nie. To jest najlepszy bug też dla mnie i jeszcze najlepszy z tym. Nie. Kurde. Czekaj, ja spróbuję teraz inne. Magii. Czekaj, to ja idę to. Nie. Jakieś sekundy temu, albo dwie, albo trzy, przeleciałem to całe. Mm, przelecę tu. Nie. <laughs> Jeszcze można tak ścisnąć z tą księżniczką. <laughs> Jakie to było kozackie, co nie? What? To jest e, ten, Ameryka, czyli Zuzia. No nie? A robię ten bug. I jeszcze może tak. <laughs> Okej, to czekajcie. To do widzenia w następnych odcinkach, bo miło, ale się skończyło. Mm, Jak, jak dacie łapkę w górę, to może... Co? Może na niej latać? Co jest? Gdzie ona? Czekajcie, bo jestem ciekawski. Okej, klikłem ją i gdzieś... Co to jest?
Co? Dlaczego ja klikam pieniądze? Czy... Ale okej. Z... Powiedzmy, że zostawiliście łapkę w górę. No, to pojedziemy takim statkiem. Eee, I to będzie trwało minutę, więc e, zobaczymy się, gdy będzie. Tak, zapomniałem, że mam motor. To będzie kosztowało pięć złotych. Wiecie? Czekaj. Nie porozmawiamy. Okej. To widzimy się za moment. Za tyle sekund odpali się. Powiedzieć wam coś jeszcze. No. A wiecie, co mi się jeszcze stało? I, e, jeszcze zaraz wam pokażę jeszcze coś, ale to nie będzie bug żadny. Właśnie, o, odpalił się. Zostawiliście łapkę w górę i subskrypcję? Lecimy. Takim ze stateczkiem. Ui. Okej, nabieram to. Okej, lecimy tu. Teraz. Ale, bo zostałem zhakowany na koncie. Wiecie? Fajna buźka mego. Mi się podoba. Widzimy się, jak będziemy na samej górze. A to po co robiłem pauzę? I popatrzcie, co będzie. Jest taka trampolina. Fajnie się nie nie skoczył. A jeszcze jest jump, i, ale to będzie długo trwało, więc skaczemy. Skrypcję, ja już skaczę. A serio, mniej osób subskrybuje mój kanał. Mega mnie dziwi to, dlaczego. Mam takie dziwne pomysły. Głupie. A nienormalne.
Jak to mówiłem wam w pierwszym odcinku moim, aby subskrybowaliście, um, jak będzie dwadzieścia subskrypcji, to ostatnia osoba, która będzie subskrybowała, o, ten konkurs może być, dam to dam ten serduszko. Nie umiem dawać Robuxów, więc dam serduszko, ok? Pogodźcie się z tym. A po drugie, jeszcze się dowiedziałem to, że mniej osób nie subskrybuje, ale więcej ogląda. Dlaczego się tak się dzieje? No to pokażę wam, jak zostałem zhakowany teraz. Okej, jesteśmy na stronie. I pokażę teraz wam, dlaczego zostałem zhakowany. Zaraz, o. Um, powiedzmy, że... For, a, tak. Mogę. Um, um. O, Piggy, to będzie najlepszy sposób. Widzicie? Zakaz. A jakoś inni to mogą grać. Wiecie? O, takiego Car Crashing. Na telefonie da się grać, ja nie mogę. Ale mogę grać. Gdzie z tego odcinek? No nie wiem, bo mi słabo wychodzi. O, no gra w Legend. Kitty nie mogę niestety grać. A pokażę wam jeszcze jeden film fajny. Kitty. Okej.
No, God!
No, God, please, no, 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 no.
No, God, please, no! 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 No!
Okej. Jak się już wam spodobał? Mam taki hak, że nie mogę różnych gier grać. Większych gier grać. Tylko Fall Guysa nie mogę. Mad City, moja ulubiona gra. Nie mogę. Jailbreaker też fajna gra. Nie mogę. Snake Code. Simulator. Nie mogę. To nie mogę. W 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 to nie mogę. Takie gry nie mogę zagrać. Lumber Tycoon, nie wiem, o co chodzi. Jak wy wiecie, to wpiszcie w komentarzach. Tego nie mogę. Ja tego nie mogę. Escape Piggy. Farm.
Więc do widzenia w następnych odcinkach. Myślę, że Wam się spodobał. I do zobaczenia, mówię kolejny raz, pa.